O, siemanko, siemanko, tutaj ekipa R-Style w piłkarskim wydaniu. Ale właściwie co my tutaj robimy?
Rozpoczynamy nową serię filmów pod nazwą Footricks z marką eleven Team Sports. Kevin, a co dokładnie będziemy nagrywać?
W dużym skrócie będą to nierealne zagrania piłkarskie, ale z freestyle'ową domieszką, więc może być całkiem ciekawie. A Kala, co dzisiaj w planach?
Cztery triczki, dzięki którym zawsze będziesz błyszczeć na swoim okolicznym stadionie.
Dobra, nie przedłużamy, zaczynamy. B.
Chodź, chodź, pokażę Ci pewną wariację elastiko, dzięki której możesz zostawić przeciwnika na plecach i od razu oddać strzał na bramkę.
Tak, tak, kolejna zagrywka, po której przeciwnik na boisku będzie oglądać tylko twoje plecy.
A teraz trochę klasyki.
Łap ode mnie ten miks i dosłownie czaruj na boisku. A ty którym trikiem błyśniesz na boisku?
Ja tam nie wiem jak wy chłopaki, ale ja na bank zabłysnę swoim. A ty daj znać, który najbardziej pasuje do ciebie w komentarzu oczywiście. Widzicie, my już w nowej ulicznej odsłonie. R-style'owa arenka do gry jeden na jeden. Wkrótce nowe filmy.
Tak jest i nie zapomnij zostawić subskrypcji, lajka, komentarza, co tam tylko potrafisz. Po prostu bądź z nami.
Footricks x R-Style, do zobaczenia.
P.
Elo.